Ciekawe, ja mam wrażenie, <clears throat> że my zeświecczeliśmy bardzo jako Kościół. To znaczy chodzi mi o taką prostą obserwację, że wydaje nam się, że większe znaczenie, nie że po prostu jakieś, ale że większe znaczenie mają poglądy polityczne i namawianie innych, żeby jak najwięcej zwolenników było za tym kandydatem, którego ja lubię, niż modlitwa. I teraz mówię to, ponieważ przypominają mi się różne takie sytuacje zarówno z historii w ogóle Europy czy świata, jak i historii biblijnych, gdy Kościół się modlił, działy się rzeczy, których nikt nie był w stanie przewidzieć. Nie? I mamy sytuacje takie na przykład, kiedy Piotr zostaje uwolniony z więzienia w sposób nadnaturalny, zupełnie no, coś, co nie mogło się normalnie zdarzyć. Pan Bóg realizuje swoje cele, w tym wypadku przez to, że chciał akurat, żeby Piotr wyszedł z tego więzienia. Drugim takim przykładem też biblijnym jest przykład Heroda, tego, który pewnego dnia przemawiając, ludzie są zachwyceni, albo to jacyś tam klakierzy, powiedzmy, krzyczą, że to nie ludzki, ale boski głos się odzywa, z takim wielkim namaszczeniem, skłaniając się przed nim, i Herod przyjmuje to jako chwałę dla siebie. Efekt tego jest taki, że pojawia się anioł, który go poraził i w ciągu kilku dni Herod umiera. I to z tego, co wiemy z historii, to umiera w sposób bardzo, bardzo nieprzyjemny. Tam, no, już nie będziemy opisywać szczegółów, ale myślę sobie, że to mi pokazuje to, jak ogromne znaczenie ma modlitwa Kościoła, jak w wielkim stopniu dzisiaj Kościół zaniedbuje ten aspekt. Nie?